Widzę, bo właśnie przejechałem.
Po prostu pojechaliśmy.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę!
Nie. Jechałem.
Tuż przed...
Jeszcze nie...
Po... Nie, punktu nie złapałam! Debile!
Jigsaw Return trzy. Ej, w ogóle to muszę wam powiedzieć, że byłem na najnowszej pile dziesięć. Czy tam X.
Jest piła dziesięć.
Tak, byłem. Yy, no jak na piłę, no nie wiem, no nie wiem, czy polecam.
Polecasz? Tu, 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 ru.
To jest Jigsaw, tak? Więc...
Jigsaw, Jigsaw. Więc tu pewnie jakieś trolki będą gdzieś, tak?
Czyli... Aha, ło, ło, ło.
Na przykład jakieś... Szybko, lisek! Dobrze.
No i powiedziałeś, patrzyłem się na was i wypadłem. Hmm.
O chuj.
No i pięknie.
No i jak zwykle, ciebie ładnie powaliło, ale mnie nie.
No co mogę ci powiedzieć, kolego?
A bo znowu, a tak, no bo znowu go mapa rucha. No, no tak, no tak, tak, tak.
No, klasyczek.
<clears throat> Klasy, ta, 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 ta. Ola, ale tam nie stresuj mnie tak, nie stresuj mnie
<laughs> No.
Kur...
tak.
Przepraszam.
Wypad!
Z baru.
Uuu, co to wybuchło?
Wybuchło. <laughs> Nie wiem, co to wybuchło.
Hop.
Hopsik, popsik, paksik.
Gdzie wy jesteście?
No tu, za tobą.
Tak późno. Dojedź! Daj.
No dobra, co tu robisz?
Jadę.
Ale nie pytam ciebie. O ty! No to katapulta została odwalona. Ech.
Kurde, czy ja jestem debilem?
Tak.
Jest taka szansa, nie będę się kłócił.
Tak. No i jak ładnie punkciki tutaj lecą. No cyk, pyk, pyk, nie ładuj się pod koc. Mm. Okej. Alisaka, spróbuj przodem. <laughs>
Ja bym spróbował, Lisek, na twoim miejscu.
Ja bym tak specjalnie. Aha, dobra. Tu nie ma tych, tylko są slowki.
Nie!
Co to było, kurwa?
Ola, ja lewą, ty prawą. I na chillku sobie w dwie osoby.
Ty wypadłeś!
No tak, dlatego krzyknąłem.
<laughs> To ale gdzie cię cofnęło?
O, kuczku.
Lisek!
Ola, ja lewą, ty prawą! What are you don't understand?
Tak płakałam.
<laughs>
O! No powiem...
Czas.
O nie!
Gdzie ty jesteś, Paktyk? Nie widzę cię, czemu tak wolno?
W dupie! W dupie! Ty się nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
A, mam tu w domku kocią mordę.
No dobrze.
Ładna jest. Podoba się dla mnie ona. <clears throat> O nie! No!
Już można dalej przodem?
Yy, nie.
Tam skakać na dół, tak.
Aha, no to tak. Dobra. Paksi, gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Szukuję mapę. Cicho.
Co? Jak szukasz mapę? Opowiedz.
Nie, bo nie wychodzi mi.
Okej. A co chciałeś zrobić? Opowiedz mi.
Dołem jechać.
Dołem jadę tą rurę. I teraz muszę wyskoczyć tylko na tą rampkę. No, jeszcze nie.
Eee, <clears throat> tak jak granie na cheatach, jakby
Dobra, Cheetah to taki samochód w tej grze.
zdupcone.
No to prawda, akurat.
To też prawda. Jest w ogóle taki po angielsku nawet taki yy, kot, no.
Kot.
Lądowe zwierzysko. O!
Dziki taki.
<clears throat> Ty.
No weź tym pan, to się zatrzymaj na tym!
Może jakoś da się ładnie, Lisek, co? O, pa! Widziałeś? Trzeba jak pan Shepard zrobił. No kur...
Nie, no nie, zaraz się zdenerwuję.
<laughs>
Nie, no nie wierzę.
Ziomek. O, rozwalił.
Nie, no przecież ty to zaraz...
<laughs> Tak tam oddycha. Ważne, że oddychasz. O! Nie. Ała! Dobra. Uuu, zrobione.
Wstawaj pan to, kur.
Pan to kur. Ale mi odkleiło.
Nic nowego.
Też prawda. O! Dobra, za zlepany. A to dopiero połowa? Uuu! Aha, no to, to trochę...
Połowa, no no. Zrobiłem ten punkt!
Brawo.
Koks, ale my jesteśmy tak z pół godziny przed tobą, ale git, git, dobrze, dobrze.
Brawo.
Dobrze, no już. Jeszcze was dogonię.
No gdzie ty jesteś w ogóle, Lisek?
No mnie, nie, w rurze mnie tak odkleja, że nie, nie łapie mi rury i nie mogę wjechać na górę.
Nie! Kurde. Przeskoki z rury do rury. Rury.
No ale takie łatwe, nie świr.
Tak, łatwe. To się zgadza akurat.
Dwa na raz.
Na raz? Ładnie, fajnie, koks. Ej!
Co tam?
A co ty mi tutaj? Nie rób mi tak. To są bardzo niemiłe rzeczy. <laughs> Jezus. Ja widziałem, jak tak, tak bezwładnie po prostu.
Trzeba wyskoczyć, <laughs> mordeczko.
O,
Ale nudne to spadanie w rurze w dół.
Oj.
Ty, ale to chyba z drugiej strony trzeba, tak mi się wydaje.
Tak myślisz?
No, wydaje mi się, że to ma nawet tak zakrzywienie ładnie, żeby właśnie...
Nie, weźcie, poczekajcie.
Ale tu... <laughs> O, pa, że tak. O, no. Tylko fajnie byłoby na przykład trafić w ten punkcik jeszcze. O. Oj, trafiony.
O, cześć Ola.
Cześć.
No, to przecież jesteśmy zaraz przed tobą. Co ty tam?
Kurwa.
No nie, bo ja teraz muszę z daleka, kurde.
Z daleka czy z bliska? Samotnie czy w tłumie?
Trzeba się rozpędzić tym sranto.
Wow, te... Nie podobają mi się te sznurki.
A ja teraz nie dolatuję. Super!
Ale nie, to jest skill issue akurat, bo tam nie dolecieć to...
Tak.
Przestań.
Aha, no to fajny skilliszu!
<laughs> No skill issue, no. Skill issue. Yy, jak to jest gra? O Jezu, jak tutaj dużo można pomylić się z wyskokiem. O matko bosko.
No jedź od razu, no nie, nie, no.
Lisek.
Co tam?
Ale tak blisko, to wiesz.
Tak, blisko.
Czy trochę riski, ale
No. No, wyjedź! <laughs> Kurde, nie, dlaczego ty byłeś szybszy?
drugie miejsce było.
O. Czemu tu w ogóle jestem ustawiony jeszcze do tyłu?
O kurwa.
<laughs> Widziałem to.
Nie spadłem. Ale tam...
Wiesz, że można rozwalać te rzeczy, nie?
Czemu tu tyłem się respi?
No, właśnie zadałem już raz to pytanie, panie Lisku.
Zadał.
<clears throat>
Ja.
Dwudziesty punkt jest mój! <laughs>
Nie wiedziałem, że można rozwalać takie rzeczy.
Morning! Nice even fishing! <laughs> Viva la Dirt League.
Viva la vida loca.
Dobrze, że... Dobrze, że autora chociaż podałeś.
Co?
Żeby cię pozwali.
Tak, a ty oglądasz? Znasz?
No raczej.
Viva la Dirt League jest super. Morning! O! Ojo! <gasps> Lisek, ale to by było...
Ale ja... I, i, jakie to było bliskie.
Nomć. A nie! Kurwa, wypadłem.
Gdzie wy jesteście?
Na lupach. Morning! Nice even fishing. <laughs>
Eee, <laughs> jest problem, Shepard.
No, jaki?
No my też tu jesteśmy.
Jadę. Ja tu jadę. Dajcie przejechać.
Ja się, mi się udało minąć.
No nie, no kurwa, no, z debilami jadę. Z debilem jednym zostawił.
<laughs> Ale wiesz, że, wiesz, że mnie to jakby nie dotknęło?
Widzę, bo widzę, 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 bo właśnie przejechałeś.
Jakbym, jakbym cię nie dotknął, po prostu pojechałem sobie.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę!
Ja pierdolę, jechałem już.
Kurwa!
Kurwa, jeszcze mnie...
Tuż przed... Po... Nie, punktu nie złapałam! Debile jebane!
Ona mnie jeszcze walnęła, rozumiesz to? A no kurwa!
Ej, no byłeś na duchu!
No właśnie wiem, dlatego myślałem, że sobie mogę tak... O, odkleiło mnie.
Nic nowego.
Nie, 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 nie.
O, minąłem się z nią, pieski.
Nie.
Czekaj, Shepard, czekaj!
Czekam.
Kuj!
<laughs> To chuj czy Shepard był.
Kuj.
Aha. No ale pytam się jej, dlaczego?
No i teraz Lisek se uciekł tam, bo się nie bawi z nami.
No proste, że tak.
<laughs> Tak. Nie bawię się z wami, no.
A co, bawiłeś się może?
No.
Nie, on się nigdy nie bawił dobrze z
A.
Ja się świetnie bawiłem wręcz.
nami. On się nigdy z nami dobrze nie bawił. Tak. <laughs> Co się wydarzyło?
Jadę!
Paksik, a ty, co tam się wydarzyło?
A, a, bo chciałem na szybko, a wiesz, jak się człowiek śpieszy, to się martwi.
To się dupa cieszy!
O chuju!
O, ja spadłem właśnie. Już się spadłem. A najgorsze jest to, że to ma takie teksturki niefajne. Wjeżdżaj, Ola! Wjeżdżaj, Ola!
Nie mogę!
Wjeżdżaj! Wjeżdżaj! Kurwa, no przecież ja pierdolę, no!
<laughs> Co wy tam robicie?
Ja nie wiem, co oni robią. Który ty masz punkt, Lisek?
Nie, no Ola po prostu nie pojechała, no.
dwudziesty dziewiąty.
Ojejka.
Jejko. <laughs> Tak powiedział śmiesznie.
Teraz z tej strony nie.
No jak się człowiek cieszy, to się Ola cieszy. Uff. Który masz po punkt, Pax?
dwudziesty szósty.
Kurwa. O, tutaj tak? Ja pierdykam na serio. Ale mnie to pan to jeszcze nie skręca dobrze. <laughs> Słyszałem Paxa właśnie jebłeś.
No. <laughs> Bo nie skręca to pan to.
To prawda. A fajnie byłoby taki jakiś samochodzik, który by tak ładnie.
Ostatni punkt pewnie będzie taki, że wszyscy dojedziemy i będziemy się zastanawiać.
Oby, oby tak było.
Oby tak było, oby tak było.
Ja liczę.
No mia- miałem strzelanie takich teraz kartoników. Prawo, lewo.
A i się nie spucował.
Musiałem trochę, musiałem trochę pomyśleć i teraz też trzeba pomyśleć, ja pierdolę.
<laughs> No nie, to ja wysiadam w takim razie. Uuu, uuu.
Dwa razy prawo, jak coś.
Zaufam ci, jak nie, to...
Druga osoba poczeka?
Tak, jak się da? Lisek skacze, tam się da?
Da się, da się. Musisz jeszcze zagadkę rozwiązać najpierw.
Okay.
O, to idealnie. Jadem.
Nie chce mi się rozwiązywać tej zagadki.
Jak Lisek rozwiązał, to wiecie.
To oznacza, że jest turbo trudna.
Że jest trudna.
Tak jest.
No. Nie damy rady.
No.
No ja się boję właśnie.
To już? To, to była ta zagadka? Ja, dobra, czekam.
Po prostu trzeba objechać?
Ciekawe, czy oni wpadną, przez który trzeba przejechać.
O nie, ale to była trudna zagadka. <laughs>
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.